Witajcie kochani w takim właśnie filmiku, w którym będę pokazywać The Arcana Tarot. Taki prezent, który dostałam troszkę z opóźnieniem na moje urodziny. Bardzo interesujące te karty mi się wydają, chociaż jeszcze nie otworzyłam pudełka, ale zobaczymy, jak to wygląda. Zobaczmy, co jest w środku. To jest takie miłe, jak się dostaje <laughs> w prezencie talię tarota, przynajmniej dla mnie. Jest to mm, strona internetowa The Arcana Game kropka com. Pisze Nix Hydra, ale nie wiem, czy to jest wydawnictwo. Wy, wy, mm, wydrukowane w Chinach. No, to nie szkodzi. Zobaczmy, co jest w środku. W środku są bardzo ładne złote karty. <clears throat> Pudełko jest takie bardzo zwykłe w porównaniu do innych, ale proszę, to są właśnie rewersy, bardzo ładne. Pudełko też ma ten rewers i pisze The Arcana Tarot. Tak jak mówiłam, jak się będzie trzymać te karty w pudełku, to to pudełko się po prostu tak zniszczy, nie? Ale nie wiem, czy będę akurat trzymać w pudełku, czy nie. Zobaczymy. Są bardzo fajne, śliskie. Jeżeli chodzi o rozmiar, to zobaczmy z Rider Waite Smith, jak to wygląda. Na grubość podejrzewam, że może być podobnie. One są troszeczkę węższe chyba, smuklejsze. No i są troszeczkę bardziej cienkie. No tak, ale to nic nie szkodzi. Teraz zobaczmy rozmiar. Prawie, prawie jest taki sam. Bardzo niewielka jest różnica, taka prawie niezauważalna, więc to jest rozmiar zwykłego, y, zwykłych kart tarota. Ale to już nie będę przedłużać. Zobaczmy, co jest na, w tych kartach, co możemy tutaj odkryć. Może zapalę inne światło, bo jakoś tak ciemno troszeczkę. Karty się troszeczkę świecą, ale one się świecą dlatego, że mają też takie złoto tutaj na tych, jak widzicie, takich promieniach słonecznych. I tutaj mamy głupca. Mamy słońce, chmury i mamy horyzont przed sobą, tak? Czyli i skałę, z której można wyruszyć. Czyli bardzo fajnie.
Tutaj mamy maga ze wszystkimi narzędziami. Ma rękę taką troszeczkę diabelską, taki pazur. Kolory są bardzo ładne. I mag tu występuje jako lis. Ma tu buławę, miecz, monetę i kielich. Super. Aha, a tutaj mamy nie po kolei, bo tu mieliśmy maga, tutaj mamy od razu kochanków. Zobaczymy, czy tutaj są po kolei, czy brakuje kart. No nie, jest. Jest arcykapłanka. Dobrze, to już mam. Po prostu było zmienione. To zaraz prze-, przerobimy to, żeby było po kolei. Arcykapłanka występuje tutaj jako sowa trochę. Taka mądra. Ma tutaj tą zasłonę z tyłu, jak widzicie. Czyli gdzieś tam jest ta tajemnica. To powiązanie z tajemną wiedzą. Tutaj z kolei jest cesarzowa, która wygląda taka bardzo ziemska, <laughs> ponieważ akurat czy to zwierzęta domowe, czy, czy bydło domowe, to są takie bardzo ziemskie stworzenia, tak? Skubią trawę, ale to też jest tutaj duży przekaz na temat tego, że mamy połączenie z ziemią, z tą płodnością ziemi, tak? Dalej cesarz, mąż cesarzowej, zobaczymy, jak to oni, no właśnie, wygląda, no świeci mi się to dobrze w ten sposób. Wyglądają tak jako para. Insygnia władzy cesarz ma. Co prawda powinien tu być baran. Trochę mi na barana nie wygląda akurat, ale ma kolory czerwień, więc jest ogień, czyli świetnie. Dalej mamy papieża, czyli arcykapłana. No i wygląda bardzo tak papiesko, pomimo tego, że jest to zwierzę. No i tutaj mamy kochanków, tą kartę, która nam już się tutaj pokazała wcześniej. No i wyglądają to takie dwie jaszczurki trochę z serduszkiem tutaj. Zupełnie takie inne karty, jeszcze takich nie miałam. Takich nie mam. Tutaj rydwan. Rydwan ma tutaj po dwóch stronach księżyc. No i wygląda tutaj na szybkie zwierzę, więc to jest ta szybkość i wygląda ten baldachim mamy też, także są pewne symbole, elementy tutaj zawarte w tej talii.
Tutaj jest moc, czyli podążamy za Rider Waite Smith, tam tym przewodnictwem, bo moc tam właśnie ma numer osiem. Moc tutaj jako sama w sobie moc występuje jako lew, więc nie ma tutaj osoby, tylko mamy tą taką nieskończoność, znaczy jest symbol nieskończoności i mamy tą y, ciemną stronę, ten instynkt, ale też dużo kobiecości widać. Tam też kobieta jest na, um, na klasycznych kartach. No tutaj jest przewodnik, pustelnik z lampą, która oświeca i świeci z wnętrza. Też ciekawe. Bardzo ciekawe karty. Bardzo inne. Tutaj mamy koło fortuny. Widzicie, tu jest to koło i raz jest czarne, raz jest białe, tak? Czyli tak jakbyśmy w ruletkę grali trochę. I tu też widać to. To dla mnie tak właśnie jest taka gra w ruletkę. Um, Tutaj mamy sprawiedliwość, która ma, waży tutaj serce w ten sposób i odwrócone. Próbuje złapać równowagę. Taki prosiaczek trochę tu. A tutaj mamy wisielca. Wisielec wisi odwrócony. Jest to ptak. Wygląda mi na jakiegoś orła. Być może. No ale poszukuję oświecenia w każdym razie. A tutaj śmierć. Trochę mi przypomina, mam taką talię mm, Deviant Moon. I ta talia, może ją kiedyś pokażę, bo jeszcze jej nie pokazywałam, a już mam ją tak długo. E, ale to też jest nie talia do wszystkiego. I tu bardzo mi się kojarzy właśnie z tamtą, z tamtym wizerunkiem śmierci. Czyli karta Skorpiona. Tutaj mamy równowagę też, poszukiwanie, czyli umiarkowanie, zrównoważenie przeciwieństw. A tutaj diabeł. Diabeł też jest niezły. Cały zaplątany. Tutaj to trochę jakby ośmiornica go tutaj oplotła. Łańcuchy. Dalej mamy wieżę. Hmm. Tak, wieża jest. Tutaj w tle widać i ogień. I tutaj nawet widać jakieś takie robaki, które chodzą po tym um, jeleniu. Jakieś przerażenie też widać w tej karcie. No widać, że jest to trudna karta. Z kolei gwiazda, proszę bardzo. Spokojna, kocia. <laughs> Bardzo miła, z ogonem. A tutaj mamy księżyc. Księżyc, który właściwie próbuje nieść wodę w rękach. Jest e, chyba wilkiem albo psem. Raczej może wilkiem.
A tutaj jest e, orzeł, albo no chyba orzeł, bo do słońca, bo to słońce ta karta. E, to najwyżej wzlatuje do słońca. Orzeł też niesie w rękach właśnie tą, e, tak jakbyśmy je ustawili. Widzicie? To tak niosą. Tylko że temu o, do, dla orła w, ta kropla jak gdyby spada, czy w, wy, wy, wypływa w górę. Natomiast e, dla tego wilka to na dół spada. To też ma znaczenie w czytaniu bardzo. Tutaj jest zmartwychwstanie i jest słoń. Hmm. Słoń, który przygląda się tutaj jakiejś powstaniu czegoś. Tutaj coś z tego powstaje. Z tej kuli tutaj, która jest. To jakaś ciecz jest. No i jako świat mamy tutaj żółwia. Żółwia, który wygląda na mądrego też w takim płaszczu. No fajne. <laughs> To były wielkie arkana. A teraz pokażę Wam asy, tak jak zwykle. Czyli zobaczymy. Mam nadzieję, że są po kolei. Tak. Czyli mamy tutaj monety. No i tak, buławy, miecze. One się ślizgają. Dosyć e, same tak jakby się ruszają te karty. Ale tak wyglądają wszystkie asy. Więc widzimy, że jeżeli chodzi o buławy tutaj, to mamy, e, to mamy e, węża. Jeśli chodzi o miecze, to jest smok. Jeśli chodzi o kielichy, to są ryby. I chyba szczury, jeśli chodzi o ziemię, czyli o monety. Takie żywioły, czyli mamy ogień, powietrze, wodę i ziemię. Zobaczymy po kolei każdą tutaj, jak to wygląda każda kubka, <laughs> każdy żywioł. Zobaczmy. To jest as. Tutaj mamy dwie buławy. Trzy. To jest raczej taki pip deck, czyli bez e, specjalnych scenek, tylko są właśnie porozrzucane, poukładane elementy, czyli buławy, tak? I w, w pewien sposób ułożony e, wąż. Tu widać, że jest jakaś kłótnia albo jakiś problem, bo piątki problematyczne od razu widać, ten, ten wąż jest cały splątany i te buławy też są takie. A tutaj widać od razu porządek. Szóstka to już jest ład jakiś, tak? Zwycięstwo. Wyplątał się.
<laughs> Siódemka. No tutaj jest jakby atak ze strony, z tej strony, a tutaj jest obrona. Tu też bardzo tradycyjnie jest, oprócz węża, bo zwykle nie ma węża, a tu jest wąż, wiadomości, jakieś szybkie informacje. No tutaj mamy jeszcze tego wojo-, woju-, wojującego <laughs> węża. No i tutaj jest nadmiar zdecydowany tych wszystkich buław, tak? Koniec, zakończenie jakiegoś etapu. No i paź. Paź wygląda tak. A rycerz to już taka kobra trochę tutaj z tym grzechotnik może nawet. Grzechotnik. To tutaj ta królowa to może kobra byłaby. Szybciej tu jakaś butelka z tyłu stoi. No i tutaj mamy tego króla. Żywioł. Może on, bo on jest kobrą, tak? Grzechotnik, nie znam się na wszystkich wężach, ale ten mi wygląda na grzechotnika. Królowa tak bardziej wygląda przyjemniej. No i teraz mamy miecze, tak? Czyli myśli. I te, i te smoki tutaj um, z tymi mieczami są. O, i karta trzech mieczy. Bardzo ładnie przedstawiona. Pomimo tego, że jest bardzo smutną kartą. E, tutaj mamy czwórkę. Taki bezruch. Piątka. No tu jest też widać konflikt, wszystko pomieszane. Szóstka. To już większy tutaj jest ład i porządek, spokój. Siódemka to biorę i uciekam. <laughs> Ósemka. No, tak trochę dziwnie. Jakby nie przemawia do mnie w ten sposób, jak mi się kojarzy. Ale to nie szkodzi. Dziewiątka, czyli koszmary senne. Dziesiątka. Też zakończenie. Przebili go kompletnie. Trudny jest ten żywioł mieczy i zwykle tak właśnie wyglądają te ilustracje. No nie, nie we wszystkich taliach, ale na przykład tutaj tak całkiem trudno było, znaczy lepiej nie można było pokazać, tak, bo tak dosłownie było pokazane. Tutaj jest paź, tutaj mamy rycerza, Który rycerz nie biegnie z, z tym mieczem jednym, tylko tu są trzy miecze. Tak jakby nawet cztery widzę. Tak jakby tutaj pod, podjął walkę. Królowa. Królowa natomiast ma jeden miecz. I król. I król cały w majestacie jest, cały w klejnotach też. <laughs> No i, no i mamy tutaj teraz kielichy. Ryby. No proszę, jakie ładne. Trzy kielichy. Cztery. Pięć. Trochę się pomieszało, tu dwa się wylały, jak wiadomo. Tu sześć, nostalgicznie. Siedem. Osiem. Na pewno nie jest to talia dla początkujących. Dziewięć. No i dziesięć. Pełne. Widzicie po kolorach, jak jest tu przyjemnie, tak? To jest ten full wypas. <laughs> Tutaj mamy pazia. Też jest taki miły, sympatyczny. E, tutaj jest rycerz, a rycerz też jest tutaj smokiem. Nie wiem, e, może nie zwróciłam uwagi, czy wszędzie był smokiem? Wydawało mi się, że e, wcześniej był... Czekajcie, że... Nie, tutaj jest wąż, więc nie wiem dlaczego nagle z ryb robi się taki smok, a może wodny taki. Wodny jakiś smok. A królowa jest tutaj chyba ośmiornicą właśnie. <laughs> Fajna. A król jest jakąś dużą rybą. Być może to jest szark, a może to jest delfin, chociaż no raczej na delfina nie wygląda. No to tak było w kielichach, a teraz mamy asa monet. No i szczury. Dwie monety. Trzy. Tak jak mówiłam wcześniej, no specjalne nie ma takich, no są jakieś tam wizerunki tych szczurów, natomiast nie ma jakichś takich um, szczegółów większych, nie ma jakichś obrazów. Szóstka, siódemka, osiem, dziewięć i dziesięć. Też kolory takie są, bo to jest też bardzo dobra karta w tarocie. Tutaj mamy pazia, jakiegoś młodziutkiego, widać, z kwiatami. Rycerza. Nie do końca widzę, co to jest. To jest jakieś zwierzę ziemskie, niekoniecznie szczur.
To też um, królowa. I tutaj mamy króla. No to takie mm, artystyczne przedstawienie talii y, tarota. Zobaczymy, co, co ta talia nam tutaj powie. Jeszcze zobaczę, jak się tasuje. Tasuje się dobrze, bo one są śliskie dosyć y, i właściwie same y, nie sklejają się. Są takie jak trzeba. Bardzo złote, bardzo ładne te rewersy są. Zobaczmy jeszcze tak. Tak też bardzo dobrze, chociaż mówią, że z takimi złoceniami nie powinno się w ten sposób tasować, no ale raz, nie, nie zawsze. To co ta talia nam tutaj chce powiedzieć? Do czego ona służy? Do czego służy talia? Hmm, to jest królowa buław, czyli bardzo seksualna energia, taka kobieca, bardzo taka, potrafi być z seksapilem, kreatywna też bardzo, może jakaś artystka, może ktoś, kto właśnie potrafi zadbać o siebie, o swoją kreatywność i ubrać się świetnie, umalować, bo to taka królowa właśnie buław, władająca świetnie swoim wizerunkiem. No, bardzo fajna talia, taka bardzo, bardzo inna, niespo-, niespotykana. Nie widziałam za dużo na YouTubie informacji o tej talii. Przyjechała ze Stanów Zjednoczonych. Jeśli ktoś miałby ochotę sobie zamówić, to podejrzewam, że jeszcze można. Pozdrawiam Was i do usłyszenia.